Dobra, to dziadek, nie? Chyba że robimy bajo. Helka, lecimy szybko i... Co?
Możemy.
Mhm. Dobra, to baję.
To bajo. To Mariusz, ogarnij helkę, przyleć tamtym.
Dobra.
Jak coś to łódka jest, nie?
Co?
No, to jakby się rozjebał transport, nie?
<laughs> To potrzebujesz jeszcze jednej helki i dwie łódki.
No. Leci gościu tam na plecach Radomowi.
Dobra, wyląduję na dachu.
Dobra, mam tu tego gościa. Ej, idzie, idzie, idzie.
Leży dwóch.
No. A masz mnie.
Wzięliście tą kartę.
Ja nie.
Dobra, mam kartę. Dobra, lećmy szybko tym, bo... Gdzie ta helka?
Lećmy szybko.
No, ja mam na dachu.
Dobra, to dawaj na dół. Jestem tu na dole. Dawaj Michał, dawaj Michał.
Już, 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 już. Lecę.
Leć. Tego, bo tam jest ten.
Leć, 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 leć.
Dobra, dobicie. Leć, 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 ogień. Dobijam do tego. Bo to był gracz.
O, leci! Patrz.
To jest on, to jest on, to jest ten gracz.
Leć.
Brawo. Dobra, macie te.
Rzut tu robimy, czy do strefy iść?
Rzuć go do strefy.
A ty go już pospieszyłeś.
Dobrze, dobrze.
Ale do wzięcia jest.
Dobrze, dobrze.
Kurde, nie ten nie ten zestaw.
Jest kasetówka. Dobra, podbiorę kasetówkę.
Na kontroli chyba są, bo tam jest dużo tych.
Napad przeciwniku.
Na kontroli jest. Na kontroli jest gość.
Góra, dół?
Na dole. Tu był. Do tej strony. Chyba to jest bot. To bot chyba.
No nie, gdzie bot, kurwa? W oknie to nie bije bot.
Dobra, dobra, w oknie leży, w oknie leży.
Tu jest, tu, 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 tu. Dawajcie, bo się nie podniosę, kurwa.
Idę, idę. Idę.
Dobra, mam go.
Dzięki. No ten bot to mnie kurwa zaskoczył. Skupiłem.
Ale w oknie leży.
O, snajper!
W oknie is dead.
Is dead.
Kurde, na piętrze tu jeszcze jest. Na pięterku jeszcze jest jeden. Zabił mnie. Macie tego z pięterka?
Nie, chyba nie.
Nie wiem.
A, autem ktoś. Ktoś leci. Te dwa boty biją chyba. Maska leży. Plecak na tym. Na drzewie.
No, no co jest? Halo, już chyba ze 3 razy powinien zginąć.
No.
Chodzi.
Dobra, jaki jest plan?
Wygrać.
Pilnuję tego gościa macie?
Tu torba na keby. Michał.
Co?
Torba na keby tu jest.
Dobra, to się przebiegnę.
No, coś tu.
Jo.
Jest tyle dropów, że tu na sobie wyskoczycie.
Mm.
Do lewej idę na sklep.
Dobra, impreza.
Ja bym dziką szedł tak. A selfie za darmo ty.
To jak ktoś nie ma, to niech bierze.
Ja idę dziką.
Idę za tobą.
Tu idę po nie.
A właśnie, to karta.
Ta karta to jest na dupę rozszutkę. Mamy te, nie? Ja tu był gościu. Jo.
O.
Gdzie?
No już nie żyje, ale mieliśmy gościa tu na sobie.
Dobra, idę ten. Idę chemię.
Za tobą. Po prawej. To dobiję chyba, no.
Plecami idzie ktoś. Pod beaconem ktoś idzie.
Beacon, no. O, chyba góra jest.
Ktoś tam tupał za mną, słyszałem.
Dalej jeszcze. Tam dalej jest ktoś jest.
O. A.
To był bot.
Idę po
Nad nami ktoś wylądował.
To 5 ekip zostało tylko.
Proszę.
Ktoś ląduje. Ja bym szedł tu lewą. Harbor.
Na przodzie jest chłop.
A jak ktoś się kupił?
Tu jest chłop.
Już się kupił.
Widzę.
Na dachu jest.
U was na dachu, no.
Leży zabity. Puściłem nalot tam.
Tak?
Kurde, po kebach przez lotek, ale chyba
Ale
Nie, ten lotek nie żyje, ten
przeżył.
ja go zdjąłem.
lotek nie żyje.
Aha, dobra.
Prison, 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 prison. Skaczą z prisona.
No. Dobra, poszedł nalot.
Tu pod mur.
Leży? Nie żyje. O kurwa. Jeb, na blisko jest. U mnie. A, skasowałem tego drugiego, a tu pierwszy kolego.
Jeden leży.
Chyba specjalista mi się zjebał.
4 na 1, ej. Chłop tu gdzieś jest. Albo się dusi już. Jest, jest.
Mam go, mam go. Chciałem na sklep iść, nie? Dobrze, sklep pilnowałem. Jak coś czułem, że on tutaj chciał ten, szybko kupić jeszcze, nie?
No.
To była jego ostatnia nadzieja, no, jak on był
No bo wiesz, no, jak nas było czterech, on był sam, nie? A sklep jeszcze był dostępny. Może mu też powiedzieli, nie? Idź na sklep, tutaj kup nas i będzie win, nie?
To jest to, że myśmy mogli ewentualnie sobie wziąć w łeb, nie?